Siemka, Jeżu. No a co my tu mamy? Proszę bardzo, pierniczek, mleczko. Ale mi się śniadanie szykuje. A co my tu mamy? O nie, mamo! Znowu zakupy. Super. Zepsuty dzień. Zakupy zakupami, ale na początek śniadanie. Posiłek skonsumowany. Pora przejść do interesów. Jeżu, dawaj kasę.
O no. Palabra mágica.
Por favor.
Y genial.
Gracias. No, dobrze, że już to za mną. Chwila, a gdzie ogórek? Nic już nie ma w środku. O nie. Tu jest pies pogrzebany.